Dzień dobry, w restauracji rustykalnej dzisiaj Agnieszka Kandarian i Krzysztof Olejnik, a będziemy robić danie z makaronem.
Dzień dobry. Tak, danie z makaronem i z kurczakiem. Będzie to nawiązanie do naszego poprzedniego odcinka, w którym Agnieszka robiła te oliwy właśnie takie smakowe, aromatyczne i je dzisiaj wykorzystamy właśnie do zrobienia naszej potrawy. Zrobimy właśnie kurczaka z taką oliwą z bazylii, którą robiliśmy, i z czosnkiem, ale czosnek do makaronu użyjemy. Makaron mamy już ugotowany, bo żeby nie tracić czasu.
Makaron mamy Graham, ciemny.
Tak, ciemny taki makaron i on będzie właśnie z tą oliwą taką czosnkową podsmażony.
A tu nam się grzeje oliwa i co z tą oliwą?
Tak, no na tym będziemy smażyli właśnie makaron.
Makaron, dobrze.
Tak, ja może zajmę się mięsem, a Ciebie, Agnieszko, bym poprosił o pokrojenie właśnie tego pora. O, tu już.
Ale to musimy zażegnać, wsypać ten makaron, już smażyć?
Wiesz co, najpierw bym poprosił pora może. No, tu nam coś.
Musisz zostawić. Jak pokroić w takie...
No, w piórka takie.
Czy to są piórka?
Tak, to są piórka. A ja przygotuję teraz kurczaka. Troszeczkę soli, pieprzu. Rozbity filet z piersi mamy.
Wrzucamy. O! Chyba dostało nam się trochę wody, no ale już nic z tym nie zrobimy.
A nie wzięliśmy przykrywki, nie pomyślałem po prostu.
Ale to takie fajerwerki to jest.
Żeby przygotować.
Trochę jest tego oleju. Jeszcze piórek?
Tak, odrobinę tylko kawałek może wyrzucę, bo jest jakiś taki gdzieś ogonek się starczy. No, wystarczy może tego pora. I chwilę go teraz podsmażyć i później bym poprosił o dołożenie odrobiny czosnku do tego, tak z pół łyżeczki, i na końcu włożyć to makaron. A ja mam tutaj przygotowaną tą, którą robiliśmy w ostatnim programie, oliwę tą bazyliową. I tą oliwą będziemy nacierali teraz filet z piersi z kurczaka.
No, to masło fajnie pachnie.
Tak, takie aromatyczne będzie bardzo. Dobra. I jak, Agnieszko, będziesz miała chwilę czasu, poprosiłbym Cię o przygotowanie kilku ćwiartek z pomidorka na talerz.
Dobrze.
Na posmarowane, zamacerowane wcześniej już właśnie tutaj tą bazylią, oliwą piersi. Teraz dodajemy ser mozzarella. Po takim plastrze mozzarelli.
No, wystarczy. I normalnie zawijamy. Takie
Kieszonki.
poduszeczki nam z tego wyjdą.
Krzysiu, wczoraj pomyślałam o tym, że dawno już u nas w programie nie było Iwonki Palczewskiej.
Tak.
Musimy zaprosić.
Dawno jej nie było, to prawda.
Dawno jej nie było, tak.
Dawno jej nie było. A mogłaby trochę przynieść jakichś nowych wiadomości.
Jakichś nowych wiadomości, tak. Także deklarujemy, że zapraszamy Iwonkę. Iwonko, zapraszamy cię.
Tak, niebawem.
<laughs>
Dobra, oliwa nam się rozgrzała. I na rozgrzany tłuszcz teraz bez panierowania, bez niczego wkładamy takie kotleciki.
Ale jeszcze ja mam jedno pytanie. Już mogę makaron, tak?
Tak, już makaron możesz tam włożyć.
Dobra. Jak fajnie ten makaron wygląda, bo on jest Graham, ciemny i bardzo fajnie jest podsmażony.
Tak, no to też będzie nam por.
Tak. O, pryska mamy.
I trochę pryska na ciebie.
No.
No jest troszeczkę wody w filecie jednak.
Dzisiaj mamy taki bardzo dynamiczny program. Tu nam pryska, tu strzela, tak.
Tak, bardzo wybuchowy.
Taki noworoczny, można by powiedzieć. Makaron się.
No kiedyś taka była produkcja filmowa, gdzie w środku lata koleżanki zrobiły sobie Sylwestra. My też tak możemy zrobić. Filecik obsmażamy tylko na prawo i na lewo. No to jest mięso z piersi, więc nie potrzebuje długiej obróbki termicznej, żeby nam tylko się ścięło.
I żeby się ser rozpuścił, bo on może nie rozpuści się, tylko się zrobi taki...
Taki, no ciepły, żeby po pierwsze był, nie? On taki będzie lekko ciągnący się. O, może tak to nazwę.
Można. Chyba za bardzo posiekałam tego pomidora, ale ja nie wiem, jaki ty masz pomysł na niego.
Nie, no dobrze, bardzo dobrze.
Może być. Dobrze. To jeszcze, bo to jest dekoracja, tak?
Pomidor, tak, pomidor w każdej postaci wskazany.
Dobrze. Dobra.
Faktycznie nam to coś pryszcze dzisiaj.
Nie wiem, ten makaron chyba jest już dobry. Mogę wyjąć makaron, bo zaraz będzie dobry.
Tak, makaron może już wyjąć, bo bardzo szybkie.
Ale jakie to jest szybkie danie. Takie danie w 2 minuty. Szkoda jeszcze, że może, Krzysiu, później jak to usmażymy, przekroimy, pokażemy, co jest w środku.
Tak, jak to będzie wyglądało w środku. No naprawdę dzisiaj jest wybuchowo.
Nie, nie blisko kamery, bo będzie pryskać na widzów. I będziemy mieli tylko kłopoty.
Kłopoty tylko. Nie, nie będzie tak źle, myślę.
Dobra, makaron już jest gotowy. Gdzie mam wyłączyć? Możesz wyłączyć.
Tak, już wyłączam.
Makaron fajnie wygląda. Zaraz go...
Tak, no makaron jest taki bardzo specyficzny on sam w sobie, prawda?
Ale bardzo dobrze smakuje.
Tak, no w smaku jest, no i zdrowy jest przede wszystkim.
Zostawiajmy.
Myślę, że jeden ten mniejszy kawałek to będę mógł już wyjąć. Ten jest taki cieńszy, zaraz zobaczymy.
O.
Nie no, to naprawdę dzisiaj jest to.
A może coś z olejem się dzieje, że tak pryska.
Niech po chwilę sobie jeszcze postoi, a my przekroimy to. Myślę, że to się już spiekło, jeżeli nie...
Och, Boże!
Nie, jeszcze się jednak nie przepiekło. Jeszcze na chwilę musimy wziąć.
Można by to przykryć pokrywką, ale wtedy zrobić ładnie nam się nie przypiecze.
Taki będzie, no właśnie.
Także musimy troszeczkę pocierpieć, tak.
Musimy przecierpieć.
Ja zostałam kontuzjowana, ale dam radę. No, fajnie to wygląda. Zobaczmy, czyli warto jest chwilkę.
Tak, to jest taki... O, tak wygląda to w środku. Chyba to jeszcze musi być dosmażone chwileczkę, ale z takim ładnym białym przekrojem to będzie. No i ta
Wiesz co?
oliwa z oliwek i właśnie z tą bazylią, taki nada temu daniu specyficzny aromat. O, Agnieszka niesie pomoc nam.
Ja już się... Tak. Chociaż chwileczkę przykryjemy, żeby nam nie pryskało. No, tak to będzie się...
No jeszcze musimy chwilę posmażyć to, żeby nam się przepiekło.
Po co? Można byłoby też to smażyć na głębokim ogniu? Na głębokim tłuszczu, tak.
Można by było na tłuszczu. Można też. Chociaż ja tu do dzisiejszego tego właśnie programu użyłem, to jest oliwa z oliwek z tą bazylią właśnie, ta smakowa, żeby aromat przyszedł nam do mięsa. Więc no szkoda by nam było takiej...
Na głębokim tłuszczu stracimy ten aromat.
Tak. No jeszcze chwilę może. Jak to wygląda?
No, tak.
Już się przepiekło nam. Mozzarella wypływa. Ja może jeszcze odwrócę na drugą stronę. O, bo już się ładnie przyrumieniły od spodu.
Jeszcze zakrywamy.
Można, Agnieszko, to przykryć zupełnie.
Tak?
No, chyba nic się temu nie stanie.
Nie lubię, jak się smaży pod przykrywką.
No ja też za bardzo nie lubię. No ale niestety nieraz trzeba, bo nachlapało nam się dookoła wszędzie.
Tutaj już czeka gotowe. Coś jeszcze może zielonego dołożymy.
Tak. Zielonego można dołożyć, pewnie, że tak.
Jakiś listek.
Danie w sumie jest szybkie,
Bardzo szybkie, ale bardzo fajne.
bardzo fajne, wykwintne, zdrowe przede wszystkim, bo makaron taki grahamkowy bardzo zdrowy, pomidory o tej porze roku rewelacja, filet z piersi z kurczaka, mozzarella, niebo w gębie.
No, mamy dekorację. Fajnie ten makaron wygląda i dodatkowo jeszcze por daje zapachu i ten makaron jest z czosnkiem też.
Ten por, tak i tak. Mhm.
O Boże, ja już się boję tej patelni.
Tak.
Chyba wystarczy, co?
No rewolucja dzisiaj jest. Może niech chwilę nam to
Dzisiaj jest nerwowy odcinek.
podpryszczę, tak. No, wydaje mi się, że już.
Tak, tak, bo tu już widać, zobacz, wypływa nam serek.
Wypływa nam serek. Najpierw może wyjmę te kawałeczki.
Super kotleciki.
Jeszcze Agnieszko nie oparzył, bo to jest gorące. No i tak przygotowane mamy danie.
Ja to nazwałam super kotlecikami. Tutaj mamy środek, jest po prostu świetny. Wypływa. Można to nawet tak smażyć, zobacz, bo to bardzo smakowicie wygląda.
Można to tak smażyć?
Pan może jak nie będę tak machać talerzem, to pan pokaże, że można byłoby to tak, tylko musiałby być odpowiednio gruby ser, żeby go było widać, nie?
Tak, można, oczywiście. Przekroić. Żeby go było widać, tak. No musimy mozzarellę w takie grubsze plastry pociąć wtedy, nie?
Mhm.
No bo ona jest taka, wiadomo, owalna, więc takie, nie wiem, około tam 7 mm plaster.
No i mozzarella to nie jest jakiś strasznie chudy ser, bo nawet przed programem strasznie, przepraszam, chudy, strasznie tłusty ser.
Tłusty. Właśnie mozzarella jest jednym z chudszych serów.
Tak, bo prowadziliśmy dyskusję na temat, który ser ma ile zawartości tłuszczu i mozzarella wypadła zupełnie nieźle.
Tak, na temat ser jest dokładnie. Nieźle.
Także zapraszamy Państwa do super kotlecików z mozzarellą z restauracji rustykalnej Agnieszka Kandarian i Krzysztof Olejnik.
Dziękujemy bardzo, zapraszamy ponownie.
Dziękujemy.